HardGlass Max Lite to propozycja dla tych, którzy oczekują solidnej ochrony bez zbędnego ciężaru. Sprawdźmy, jak radzi sobie w codziennych sytuacjach. Test torebki. Wrzucę telefon do torby pełnej różnych akcesoriów. Często w takim towarzystwie szkło hartowane nie ma szans. Zobaczymy, jak poradzi sobie nasz HardGlass Max Lite. Jesteście ciekawi wyniku testu? Zobaczcie, nic się nie stało. Szkło pozostało nienaruszone, ekran jest doskonale zabezpieczony. HardGlass Max Lite idealnie sprawdzi się w codziennych sytuacjach. Możecie bez obaw wrzucać swój smartfon do plecaka lub torby. Jak często zdarza się, że Wasz telefon jest narażony na zarysowania podczas codziennej pracy przy biurku? Pora na drugi test. Odporność na zarysowania. Zero śladów. Już nie musisz się martwić, jeśli Twój telefon leży luzem na stole. HardGlass Max Lite zabezpieczy go przed przypadkowymi zarysowaniami. HardGlass Max Lite to codzienna ochrona dla każdego, kto ceni sobie prostotę i skuteczność. Ciekawi Was, jak sprawdzi się Wallet Case? W następnym odcinku przetestuję jego styl i funkcjonalność.